No cześć kochani, zapraszam dzisiaj Was do świata wróżek. Dzisiaj sobie zadamy pytanie, co on, ona do Ciebie czuje. Mamy trzy grupy kart. Grupa numer jeden jest to turkus, grupa numer dwa jest to koral i grupa numer trzy jest to obsydian śnieżny. Nie wiem, czy tu widać te kropeczki. Tradycyjnie te osoby, które potrzebują więcej czasu, mogą sobie filmik zatrzymać, a my już przechodzimy do omawiania numer jeden. Czyli mamy turkusik. Co on, ona do Ciebie czuje? Co ma w sercu? Numer dziewięć, kwiaty. Co my tutaj mamy? Wait for winter. Ok, czyli tutaj ta wróżka mówi, że być może musicie czekać na okres zimowy, jakby wtedy będzie lepszy czas na to, aby zrealizować wasze marzenia, wasze pragnienia, tak? I te intencje, które wy teraz jakby wysyłacie, mogą się spełnić w okresie zimowym. Ja jeszcze sobie zajrzę do książki. Czyli tutaj pytanie było, co on, ona do ciebie czuje, czyli być może możecie się spodziewać na przykład rozmowy z tą osobą na temat uczuć właśnie w okresie zimowym. Być może ta osoba nie jest gotowa na to, aby mówić na dzień dzisiejszy, co czuje do Was, tak? Albo to Wy nie jesteście gotowi na to, aby przyjąć to teraz w tym czasie. Też taka jest możliwość. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. To, co teraz zasiałeś, te wszystkie wasze marzenia, które macie w, w sercu, one jakby potrzebują kilka miesięcy na realizację. Czyli to tak jakby będą owoce zimowe, takie zbiory zimowe, dosłownie tak to jest napisane. Ta karta również mówi i przypomina Wam o tym, żebyście trzymali Wasz strach daleko od Was, tak? Być może są Wy albo ta osoba boi się mówić, no, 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 ewidentnie tak jest, że ta osoba się boi mówić o tych uczuciach, bądź Wy nie jesteście gotowi na to, aby to przyjąć. Tutaj jest też tak, że w tym czasie one mogą, gdyby były te uczucia wyjawione teraz, to one mogą się po prostu spalić, tak? Czyli wy, ktoś z Was nie jest gotowy na to, aby to przyjąć albo żeby to dać. Tu jest potrzebny proces na to, aby to bardziej, być może, żeby to bardziej dojrzało.
Tak, moi drodzy, tutaj um, chodzi o to, żeby to wszystko właśnie bardziej dojrzało. I żeby to jakby te kwiaty, te, te pąki, żeby mogły rozkwitnąć, one potrzebują czasu, procesu, e, dojrzałości. I nie wszystkie wasze marzenia mogą się jakby zrealizować zawsze, to też trzeba brać pod uwagę. E, tutaj na pewno też jest jakaś e, praca nad, nad sobą, tak? Czyli być może jest zbyt dużo lęku wewnątrz was albo tej, tej osoby, o której myślicie, tak? I, i to jakby ten czas, ten czas, ten okres jest zły na to. Ale zobaczmy sobie jeszcze numer dziewięć, kwiaty. Tutaj wróżki wam mówią, że macie sobie uświadomić, że nie jesteście sami. Potrzebujecie też innych osób, aby nie tyle chodzi o, o wsparcie, tylko potrzebujcie jakby innych osób, żeby móc realizować wasze, wasze marzenia, wasze życzenia. Być może potrzebujecie rady jakiejś osoby. Hmm, Może macie wspólnych znajomych i na przykład ta osoba wam doradzi, że to jeszcze nie jest ten czas, żeby lepiej zaczekać, albo co powinniście zrobić, co powinniście przerobić wewnątrz was, aby, aby mogło być tak, że jedno z was zaczęło działać. I jest szansa na to, aby otrzymać ten dar, czyli te uczucia. Ale tak jak mówię, jest potrzebny na to czas. Wymaga to długiego procesu. Gdyby teraz to było zrealizowane, to po prostu by się to nie, nie spełniło, tak? Spaliłyby się te, te uczucia. Nie miałyby szansy prze-, przetrwać. O tak. Dobrze, moi drodzy. Napiszcie mi w komentarzach, proszę, czy z wami rezonowało. Teraz przechodzimy do grupy numer dwa. Czyli teraz mamy koral. Mhm. Right. Dobrze, bardzo lubię tą, tą kartę, bo ta karta zapowiada, że to, co było, mm, to, co było takie negatywne, takie smutne, to teraz przychodzi właśnie wróżka światła i ona to jakby wszystko rozświetli, tak? Czyli te smutki, te negatywne myśli czy emocje, one po prostu odejdą To jest zapowiedź po prostu zmian waszej obecnej sytuacji. I to też przypomina Wam o tym, że wszystko może się zmienić, tak? Czyli jeżeli teraz macie gorszy okres, to po, po burzy przychodzi spokój, tak? Być może ten gorszy okres był po coś Wam potrzebny, żebyście siebie lepiej rozumieli, żebyście mogli coś jeszcze razem przepracować. Dla singli to może być tak, że nie wiem, być może jedno z Was zaczęło wątpić, czy to w ogóle na przykład ma sens, czy ta osoba w ogóle do Was coś czuje. I teraz być może będzie moment na to, aby to się zmieniło, tak? Aby ta osoba była odważniejsza, czy wyznała Wam uczucia, czy w ogóle chciała zacząć działać, czy w ogóle dała Wam jakiś na przykład mm, jakiś taki subtelny nawet jakiś znak na to, że jest gotowa. Być może ta osoba czeka na Wasz znak, jak, jak, jak właśnie tak subtelnie Wam coś podpowie, może ta osoba jest nieśmiała. Też tak może być. Zobaczmy sobie jeszcze drzewko numer pięć. Ok, ta z kolei karta mówi o naszym zdrowiu. Um, czy, nasze, czy nasza kondycja zdrowia jest zła, czy, czy dobra? Ale to zależy od pytania. Czyli pytanie było, co on, ona czuje. Czyli... Czyli ta osoba może na przykład potrzebować jakiegoś wsparcia od jakiejś innej osoby, żeby um, jakby umiała Wam przekazać tą, te emocje, tak? Czy te uczucia. Czyli tutaj zależy właśnie dużo, zakładam, że chodzi o tą osobę, bo pytanie było, co on, ona do Ciebie czuje. Czyli ta osoba może nie jest wystarczająco silna, bądź nie była, nie była wystarczająco silna, aby, aby Wam to pokazać. Pamiętajcie, że no, ludzie boją się okazywać uczucia. Jest to, jest to popularny problem, tak? To nie jest nic dziwnego, że ktoś się ukrywa, bądź robił wszystko, żebyś tego nie zauważył, nie zauważyła, że, że czasami coś tam do kogoś czujesz, żeby się nie poczuć odrzuconym, żeby się nie poczuć wyśmianym. Być może jest to jakaś wieloletnia znajomość i między wami było właśnie taka przyjaźń i już nie wiecie, czy to jest miłość, czy to jest, czy to jest przyjaźń, czy to, czy to jest kochanie, tak? Na tej zasadzie. I zawsze mieliście być może taki, takie luźne podejście do siebie, mieliście to wsparcie między sobą, ale nie wiecie do końca, czy ta osoba chce być waszym przyjacielem, czy może by chciała coś więcej. Być może boicie się wygłupić, tak? Czy ta osoba boi się wygłupić. Ale ta karta wróżki mówi o tym, że tu będzie jakiś zwrot akcji.
Tak? Czyli jest możliwość, że ta osoba będzie chciała Wam wyznać miłość, powiedzieć, co do Was czuje, bądź na przykład dać Wam jakiś subtelny znak, że jest zainteresowana w ogóle tym. Dobrze, kochani, dajcie znać, czy z Wami rezonowało, czy z Wami nie rezonowało. Piszcie w komentarzach. A ja przechodzę sobie do grupy numer trzy. Tu mamy grupę numer trzy, mamy Obsydian. dwadzieścia osiem. Ta już karta mi się pojawiła wcześniej. Life of Energy. Okej, czyli ta karta mówi o tym, że ta osoba może mieć, jeżeli jesteście kobietą, może mieć bardzo męską energię, czyli będzie być może mu dosyć trudno wyznać tą miłość, męska duma. Mężczyźni nie lubią mówić o, o miłości, o uczuciach, oni się tak zgrywają się na takich macho. Albo jeżeli wy jesteście mężczyznami, to ta kobieta może mieć męską polaryzację, czyli ona może być taka trudna do zdobycia na przykład. Nie wyraża emocji, jest taka może ma takie chłodne podejście do, do, do pewnych spraw, bardzo tłumi w sobie te emocje, bardzo broni tych emocji, żeby czasami nic nie wyszło, jakby, jakby żeby nic nie uciekło, tak? Żeby ktoś czasami nie zauważył, że, że ta osoba coś może czuć. Być może jest trudna do zdobycia na przykład, ale to nie znaczy, że nie jest zainteresowana. Jeżeli na przykład jesteś mężczyzną, no tak jak mówiłam, to ta kobieta może mieć tą taką polaryzację męską, a wy z kolei możecie mieć taką żeńską polaryzację i dlatego się, mm, dlatego się na przykład y, przyciągacie do siebie nawzajem i wy z kolei, mając tą taką żeńską polaryzację, macie jeszcze, ona was, ta osoba może przerażać. Może boicie się w ogóle cokolwiek do tej osoby odezwać, żeby ta osoba nie fuknęła, żeby, żeby was czasami mieczami nie, nie poodcinała. Tak ja widzę tą osobę, że ta osoba jest taka bardzo silnie, silna psychicznie i nie za bardzo jest skora do, z kolei do mówienia o tych uczuciach. Czyli tu może być tak, taki problem, że ta osoba broni się przed tymi uczuciami. Bardziej kieruje się instynktem i bardziej się kieruje na przykład, dla niej bardziej jest ważne podejście takie praktyczne niż takie uczuciowe. Life, life Energy, co my tutaj mamy?
Okej. Czyli ta karta balansuje tą kartę. Ta karta pozwoli mm, oświetlić tą osobę. Zobaczcie, tutaj też tak trochę jest ciemno na tej, na tej karcie. Dookoła. Ta karta pozwoli, Life Energy pozwoli oświetlić tą drugą osobę i może trochę ocieplić serce tej osoby, trochę stopić ten lód, który ta osoba ma. Żeby coś ta osoba przyjęła, czy, czy żeby ta osoba coś więcej powiedziała. Słuchaj, podobasz mi się, e, chciałbym być z tobą, może zbudujemy, może zaczniemy budować jakiś związek, tak? Chyba że jesteście w związku i na przykład no jedno z was jest takie bardzo chłodne, takie praktyczne ma podejście do życia niż emocjonalne. To tutaj może być tak, że ta energia będzie balansowana przez tą tutaj energię tej wróżki, tak? Czyli oświetli trochę, stopi tą, ten lód wokół tej osoby, w sercu tej osoby. Ale sobie zobaczmy jeszcze Life of Life Energy. Jestem ciekawa, co tutaj jeszcze jest napisane. Tak, ta karta mówi o tym, że jest albo yy, jeżeli ta osoba z kolei jest taka nieśmiała i jest taka dosyć, ma taki pancerz, yy, to ta karta Life of Energy może pomóc Wam. Jeżeli jesteście nieśmiali, żebyście yy, umieli tej osobie wyznać tą miłość. Właśnie, sometimes we hide our light, czyli tak pytanie było o uczucia, czyli my chowamy te uczucia ze strachu. Nie chcemy, żeby to zostało werbalnie um, pokazane w jakiś sposób, tak? Czyli tak, to definitywnie ta karta Wam doda takiej odwagi, e, siły. Jest to też taki pewien proces um, uzdrawiania. Ale pamiętaj, że każdy proces jest to wzrost Waszej duszy, tak? Wzrost duchowy. Dobrze, moi drodzy. Czyli no tutaj karta Life of Energy pomoże zbalansować tutaj tą taką chłodną relację, takie chłodne podejście tej osoby. Czyli jest, no nie mam konkretnej odpowiedzi, co ta osoba Wam powie, bądź Wy jej powiecie, no ale tutaj bardziej widzę to w ten sposób, że serduszko tej osoby takie, takie właśnie lodowate wręcz, bo tak to czuję, no zostanie stopione, że ta osoba trochę zacznie patrzeć też uczuciowo, że na przykład pomyśli sobie, kurczę, nawet fajnie jest wyrażać te, te emocje, te uczucia. Być może ta osoba nigdy nie była nauczona wyrażać uczuć.
Też tak może być, to mogą być jakieś wzorce, może rodzice byli też tacy chłodni. Dobrze, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy z Wami rezonowało. Życzę Wam miłego wieczorku i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa.